Choć wszyscy żyją już wizją Ziona Williamsona w koszulce jakiegoś tragicznie zarządzanego klubu N B A, to oczywiste jest, że wciąż musimy przecież wybrać najlepszego debiutanta tego sezonu. Wczoraj zadałem wam takie pytanie na Facebooku i wychodzi na to, że odpowiedź wydaje się oczywista. Luka Doncic, koszykarski Jezus z Europy, przybył do Stanów, pokazując wszystkim niedowiarkom, że na starym kontynencie również rodzą się perły. Statystyki na poziomie dwudziestu jeden punktów, sześciu asyst i blisko siedmiu zbiórek pokazują, z jak wszechstronnym graczem mamy do czynienia, a takie występy jak triple-double z trzydziestoma pięcioma punktami na koncie przeciwko Toronto Raptors to tylko zapowiedź tego, jakim graczem będzie w przyszłości. Gdy następuje jednak końcówka sezonu, to trzeba przyznać, że często debiutanci zderzają się z pewną ścianą i choć to jest zbyt duże słowo jak na regres Doncicia, to trzeba jednak przyznać, że w marcu był zdecydowanie mniej skuteczny. Dalej robił swoje, ale wystarczy spojrzeć na skuteczność zza łuku, by zobaczyć, że rąsia się rozregulowała. Wpadała co piąta trója. Średnio. I w tym momencie na scenę wkracza postać drugoplanowa. Gość, o którym mówiło się, że ma zasięg rzutu niczym Stephen Curry oraz przegląd pola jak Steve Nash. Mówimy o Trae Youngu. Gra tego gościa podczas drugiej części sezonu po meczu gwiazd diametralnie różni się od tego, co prezentował z początku. A w skrócie wyglądało to nieprzekonująco. Ostatnie miesiące wystarczyłyby mówić o Youngu jak o gościu, który wyrwał Donciciowi z rąk statuetkę Rookie of the Year. Czy słusznie, czy to nastąpi i czy w ogóle mamy o czym gadać, czy może po prostu wszyscy zaczynamy szukać sensacji na koniec sezonu? Pogadajmy o tym. Z tej strony keepthebeat, a to jest kanał o koszykówce. Wspólna historia Trae Younga oraz Luki Doncicia będzie wypominana przez lata, bowiem ci goście zostali wymienieni już w dniu draftu między swoimi klubami. Dallas woleli Lukę, Atlanta chciała Younga. Szybki biznes, który w ciągu najbliższych lat będzie budzić najważniejsze pytanie. Kto wygrał ten deal? Może trochę za wcześnie składam tę deklarację, ale wydaje mi się, że już chyba wiadomo, kto wygrał całą tę wymianę. I zabrzmi to naprawdę potwornie słabo, bo wszyscy jesteśmy zwycięzcami. Mavs potrzebowali gościa, wokół którego obudują swoją przyszłość. Bazując na doświadczeniu z Nowitzkim, chcieliby sytuacja się powtórzyła. Uniwersalny grajek z zawodowym doświadczeniem z Europy? Mark Cuban upolował Doncicia, jakby był lecącym rekinem z Tornado. Easy.
Hawks potrzebowali przede wszystkim przebudowy i zabawy od zera. Dennis Schroeder nie mógł im tego dać, więc postawili wszystko na jedną kartę. Problem jest taki, że to mógł być ślepy traf. Wiecie, o co mi chodzi. Trae Young miał być Stephenem Currym, Steve Nashem, a mógł się okazać Jimmerem Fredette. Początek sezonu był dla Younga co najmniej interesujący, a takie występy jak trzydzieści pięć punktów oraz jedenaście asyst w zaledwie trzecim meczu zawodowej kariery, nieważne, że przeciwko Cavs, pobudzały wyobraźnię fanów Atlanty. Istniejecie, prawda? Kolejne mecze budziły jednak niepokój, bo okazywało się, że Trae bardzo, ale to bardzo lubi tak po prostu przechodzić połowę i palić tróje dwa kroki za linią. Przypominam, że mówimy o gościu, który był porównywany ze Stephenem Currym, więc co miał zrobić, jak nie palić z dziesięciu metrów? I zaczęło się. Mecze z samymi pudłami z załuku zero na pięć, zero na sześć, zero na siedem i hype na Younga minął. Nie tylko dlatego, że Luka w tym samym momencie grał wyśmienicie. Young po prostu grał źle. Przed przerwą na mecz gwiazd Trae zaliczał siedemnaście punktów i siedem i pół asysty na mecz, trafiając na czterdziestoprocentowej skuteczności. Wyścig po statuetkę Rookie of the Year wydawał się rozstrzygnięty na korzyść Doncicia. Po tej przerwie jednak Trae odpalił mecz z trzydziestoma punktami i dziesięcioma asystami na koncie, na bardzo dobrej skuteczności. Kilka dni później przeciwko Rockets zdobył trzydzieści sześć punktów i osiem asyst. Dwa dni później ponownie trzydzieści sześć punktów, dołożył dziesięć asyst przeciwko Timberwolves, aż w końcu z pierwszym dniem marca zaliczył najlepszy póki co mecz w karierze. czterdzieści dziewięć punktów i szesnaście asyst przeciwko Bulls. W historii N B A było tylko trzech debiutantów, którzy zaliczyli w jednym spotkaniu co najmniej czterdzieści punktów oraz dziesięć asyst. Michael, LeBron oraz Trae. No i się zaczęło. Niestety Hype Train średnio tłumaczy się na język polski, ale niestety jakoś musicie to przełknąć. Pociąg z szumem wyruszył. Kompletnie nieistotne jest to, że Atlanta ten mecz przegrała. Mówimy o tankującej drużynie, która ogrywa swojego małego, nieopierzonego jastrzębia. Szybki rzut okiem w statsy pokazuje jednak, że te czterdzieści dziewięć punktów są nieco przesadzonym wynikiem, bo Young grał niemal pięćdziesiąt sześć minut w tym spotkaniu. Hawks i Bulls mieli cztery dogrywki. No komedia, mówię wam, Vince Carter był drugim najdłużej grającym zawodnikiem Atlanty w tym meczu. czterdziestodwuletni Vince Carter zagrał w tym meczu czterdzieści pięć minut. Gdy mówimy o tym występie w kategorii Rookie of the Year, to warto to pamiętać. Young miał na to nie tylko cztery kwarty, ale i cztery dogrywki i dziewięć strat.
Oczywiście to jest tylko szukanie dziury w całym, bo wystarczy spojrzeć w statystyki Trae Younga po tej całej all-starowej przerwie, by zobaczyć, że chłop dopiero teraz się uruchomił. dwadzieścia pięć punktów i blisko dziesięć asyst na mecz to świetne wyniki jak na debiutanta, ale spójrzcie na tę skuteczność. Trójki Younga zaczęły być pewniejsze i te trzydzieści osiem procent to coś naprawdę niesamowitego. O Youngu zaczęło być głośno i wielu graczy już zdążyło wypowiedzieć się o nim bardzo ciepło, oddając mu statuetkę debiutanta sezonu w ręce. Damian Lillard, Donovan Mitchell, Blake Griffin, Kyle Kuzma to tylko krótka lista nowych fanów Younga. I nagle te wszystkie rekordy z gatunku najmłodszy gracz w historii, który coś tam. Te wszystkie mecze z triple-double na koncie, te mecze przypominające grą młodego LeBrona Jamesa, efektowne, niesamowicie efektywne końcówki spotkań w wykonaniu Luki, czy chociażby te klikalne highlighty z szalonymi stepbackami oraz trójeczkami po nich. Nagle to wszystko przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. W pewnym momencie zaczęło mi się wręcz zdawać, że już tylko europejscy fani koszykówki w mediach społecznościowych przypominali o istnieniu Doncicia. Moja ulubiona teza związana z N B A pasuje oczywiście i tutaj. Pamięć fana N B A ma maksymalnie jeden miesiąc. I jak widać, dotyczy to nie tylko samych fanów, ale i zawodników. Luka Doncic zaliczył gorszy okres po meczu gwiazd, ale no nie wiem, skoro już bawimy się kto miał lepiej, kto miał gorzej, to ten gorszy okres i tak był lepszy niż gorszy okres Trae Younga z początku sezonu. Głupia zabawa, wiem. Tak samo jak argumenty osób, które chcą dać Youngowi statuetkę za ostatnie półtora miesiąca. Widzę tutaj sytuację podobną do zeszłego sezonu. Było niemalże pewne, że Ben Simmons otrzyma nagrodę, ale wokół dobrych występów Donovana Mitchella budowano tak ogromną otoczkę, że naprawdę można było uwierzyć, że to jak walka równy z równym. Puenta tego wszystkiego jest jednak taka, że statuetka Rookie of the Year nie znaczy dosłownie nic i wystarczy spojrzeć właśnie na przypadek tych dwóch gości, Donovana oraz Bena, żeby to do nas dotarło. Przecież w tym momencie, jeśli chodzi o tą całą dyskusję Rookie of the Year z zeszłego sezonu, mówimy praktycznie tylko i wyłącznie w tym kontekście, kiedy nagle ktoś mówi ten, wiecie, prześmieszny żart, że Ben Simmons w tym roku również może zgarnąć nagrodę, prawda? Najważniejsza kwestia brzmi, jak bardzo Luka pomoże Dallas, w którym kierunku Trae popchnie Atlantę. W tym momencie mamy do czynienia z dwoma kiepskimi drużynami, przegrywającymi na potęgę, ale z takim młodym i ogromnym talentem na pokładzie mogą dokonać wielkich rzeczy.
Trae ma coś w sobie. To nie jest tylko i wyłącznie pewny siebie cwaniak oddający trójki dziewięciu metrów, bo może. Ten gość ma w sobie wirtuozerię Steve Nasha. Ma koziołek, niesamowite wejście pod kosz, ma odwagę, żeby to zrobić, pomimo tego, że jest dość drobny jak na warunki N B A i to wszystko pokazuje, że facet wie, co robi, to nie jest wcale aż tak surowe. Jeśli mówimy o dalekim zasięgu rzutowym, sprawdziłem, który zawodnik oddał w tym sezonie najwięcej rzutów z odległości trzydziestu stóp, czyli około dziewięciu metrów i piętnastu centymetrów. To niemal dwa metry za linią za trzy. I oczywiście, że liderem w tej kategorii jest Trae Young. sześćdziesiąt siedem prób, trafił dwadzieścia cztery z nich. Drugi w tej kategorii, Stephen Curry, trafił osiemnaście na pięćdziesiąt dziewięć. Mamy do czynienia z prawdziwym talentem, który potrzebuje ogrania oraz szlifu. Już teraz mówi się, że to jest najlepszy debiutant w całej historii organizacji Atlanty i faktycznie ten gość może stać się tym gościem, którym miał się stać Jimmer Fredette. Czekaj, wróć, to zabrzmiało jak diss. Jeśli Trae Young nie zaprzepaści swojej kariery, to faktycznie będziemy mieć do czynienia z kimś, kto łączy w sobie cechy Stephena Curry'ego oraz Steve'a Nasha. I co jak co, ale jest to naprawdę ogromny komplement. Film powstał dzięki wsparciu patronów. Jeśli chcesz do nich dołączyć, kliknij w logo Patronite widoczne na ekranie. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich patronów specjalnych: Radosława, Cezarego, Adama, Mateusza, Krystiana i Bartosza. Cześć!
So won't you take me up high?